Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj wybrałem się nad jezioro. Jest naprawdę super pogoda. Słoneczko świeci, dwadzieścia stopni, cieplutko. Chyba najładniejsza pogoda od jakiegoś czasu. No i wziąłem ze sobą jedną wędkę, maczówkę Bluebeard Match. Tą standardową już ją widzieliście na y, innych filmach. No i dzisiaj typowo na tą jedną wędkę, na spławik pod tamte lilie. Zaraz pokażę je wam z bliska. No i ta wędka jedna. I mam przygotowane pinki i czerwone robaki. Zanętę też tutaj mam przygotowaną. Jest to zanęta feederowa, wyglądająca w ten sposób. O, tak wygląda ta zanęta. Taka ładna, ładne kolory. No i to tyle. Nie ma dużego wiatru, więc to nam może pomóc. Więc ja się rozkładam. Zaraz robimy zanętę i zaczynamy. Dzisiejsze wędkowanie będzie takie połączone. Tutaj mam spławik, na jaki będę łowił. No i będę na początek łowił na spławik. Poszukamy jakichś fajnych płoci. Może lin wskoczy, bo to też dobra pora na lina, myślę. No a potem też mam przygotowany spinning. Porzucamy sobie. Może poszukamy, wiecie, tych pierwszych sandaczy, bo zaraz mamy tutaj pierwszy czerwca, jak to nagrywam. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że dzisiaj naprawdę coś wejdzie, ale zobaczymy. Zanęcimy teraz kulkę. Tak. Ładna kulka poleciała. No i na, na razie z jedną kulką będziemy wędkowali, żeby też te ryby po prostu przyszły do nas. A jak coś pogorszy, jeżeli chodzi o brania, które mam nadzieję, że zobaczymy dzisiaj, to donęcimy znowu zanęty. No i co? Myślę, że zaczniemy sobie od czerwonego robaka i zobaczymy, co dzisiaj uda się złapać. Pierwszą naszą, naszą zdobyczą dzisiaj jest taka oto ukleja. No nic wielkiego, nie oszukujmy się. Zaraz ją wypuszczę. No to nie jest dobry, dobry znak w tym wędkowaniu, ale zobaczymy. Tutaj naprawdę trzeba poczekać chwilę i wejdą, wejdą pewnie większe ryby jakieś. Mamy drugą rybę w dzisiejszym wędkowaniu, na pewno ciekawsza. Tam rzuciła się też jakaś ryba większa, właśnie za moją miejscówką. No a mi udało się złapać takiego okonia. Nie jest duży, więc też go wypuścimy. Jest to taki grubiutki okoń, więc zaraz go odczepię i wypuszczę.
Także taki okoń powraca do wody. I zobaczymy, bo zaczyna się coś dziać. To jest dobry znak, jeżeli chodzi o spinning. Jeżeli chodzi o spławik, zobaczymy. No, na, na razie to dwa pierwsze rzuty i ukleja i okoń, więc ciekawie. A liczymy na jakąś mimo wszystko lina, leszcza, żeby te ryby tutaj podeszły. Także tak to się prezentuje. Na koncie mam na razie dwie ukleje i jednego okonia. Wszystkie ryby na spławik na razie. I tak to wygląda, moje stanowisko, widzicie spławik w oddali. Przybliżę wam go trochę może, jak to wygląda, o, w ten sposób. Czekamy, obserwujemy i liczymy na jakąś większą rybę. Tutaj coś się dzieje. Jakieś drapieżniki atakują. Ale to na nie jeszcze przyjdzie pora. Zostało nam jeszcze gdzieś dwie godziny wędkowania. Z tego chcę pół godzinki przeznaczyć na spinning. No ale widzicie, no więcej się chyba dzieje rzeczy pod spinning. Bo widać, że gonią te okonie. Bardzo aktywne dzisiaj. A na spławik kto wie? Kto wie, czy w takich okolicznościach podejdzie jakiś lin. Coś więcej. Tutaj mam w takim pudełeczku czerwone robaki. Przygotowane mam, mam też jakieś pustki. Tutaj taka niewielka ilość sprzętu dzisiaj zebrana ze sobą. No i ja łowię dalej. Zobaczymy, czy coś się będzie działo. Jak coś będzie, oczywiście wam to pokażę. Także na, czer- na czerwonego robaka bez większych efektów na razie. Niestety rzucam tutaj, też na spinning się uspokoiło. Porzucałem kilka rzutów, ale nic niestety nie wyszło. Więc nagram wam trochę chwilę jak łowię. I zobaczymy, może coś wpadnie. Na razie no tylko te trzy ryby. To nie jest nic wybitnego. Ale liczymy, wierzymy, że będzie coś fajniejszego.
Także drugi okoń dzisiaj złowiony. Zaraz go wypuszczę. Także nie, nieduży okoń. Znowu na spławik wziął. Niestety na spinning nic. No i dobra, ja go wypuszczę i wam tutaj pokażę i będziemy wędkowali dalej. Tak te, teraz na to patrzę, to ten okoń nie jest aż taki mały, dwadzieścia trzy centymetry po zmierzeniu. Dosyć gruby, więc ryba jak najbardziej ok. Łowimy dalej. Mamy godzinę siedemnastą. Na spławik nic więcej poza tymi dwoma oklejami i dwoma okoniami. Szkoda, ale mam jeszcze ostatnią tak naprawdę godzinkę wędkowania i spróbujemy tutaj na spinning. Ostatnie minuty wam tutaj ładnie pokazywałem, jak tam wędkuję mniej więcej. Dużo przerzucałem, bo wiecie, bo tutaj te lilie wodne nie chciałem zaczepić. To jest akurat trudna miejscówka. Sporo korzeni, łatwo jest zahaczyć. Także jeszcze chwilę połowię na spławik i spróbujemy na błystkę. Próbowałem sobie na taką błysteczkę, taką gumę. Więc ja teraz łowię na spinning i jak coś będzie, to wam pokażę. Także na dzisiaj kończę to wędkowanie spławikowo-spinningowe. Tam już sobie zwinąłem pokrowiec. No i co, próbowałem nawet na spinning. Jak widzicie, tutaj wisi sobie obrotóweczka czerwona, ale nic nie wzięło, mimo że ryby się rzucały no jak szalone, to żadna nie podeszła pod moje błystki dzisiaj. Więc to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ostatecznie dwie ukleje i dwa okonie. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.